Mam pytanie, ponieważ obecny na sali pan poseł Kuźmiuk i pan poseł Suski nie zdążyli mi jeszcze do tej pory odpowiedzieć, pytanie zadam pani. Świadek w sądzie, jeżeli mówi nieprawdę, to grozi mu 3 lata więzienia. Natomiast panowie dżentelmeni, którzy kłamią, oszukują, farbują się w inny kolor, nie ponosząc żadnej odpowiedzialności za kłamstwa. Jak to w ogóle jest?
To jest bardzo dobre pytanie. My niestety nie możemy odebrać paszportów tym, którzy w Brukseli kłamią i działają przeciwko Polsce. Nie ma takiego narzędzia, ono byłoby niezgodne z prawem europejskim, chociaż pewnie wielu z nas taką pokusę by miało. Bo jeżeli ktoś jedzie za granicę i szczuje przeciwko swojemu państwu, to pytanie, czy jest jeszcze godzien, żeby stać pod biało-czerwoną flagą.
To ja przypomnę pani minister pewnych jegomościów, co źle mówili za granicą o Polsce. Prawda Antka dowcip, raczej zamachowe brednie. Mgły, magnesy, wędrowne bomby, jeszcze tylko ataku kosmitów brakowało. I zabieramy paszporcik za donosik. No teraz to mamy wolność mediów, szczególnie tych przejętych przez Orlen i Obajtka. Czyli przydupasa władzy. Dziennikarz mediów orlenowskich niech napisze coś źle o władzy, albo cięcie pensji, a jak to nie pomoże w zamknięciu mordy delikwentowi, to go wywalą z roboty. A na jego miejsce się wsadzi jakiego dupowłaza, co napisze wszystko, co mu się każe. I zabieramy paszporcik za donosik. Jakie nieprawidłowości, prezes Jarosław darł dzioba, że wybory sfałszowano. Z tym, że dowodów na to fałszerstwo było zero. A pretekstem były książeczki wyborcze zamiast kart. Te książeczki podobno miały zawyżyć wyniki Polskiemu Stronnictwu Ludowemu, bynajmniej tak pisiaki twierdziły. I zabieramy paszporcik za donosik. Tym bardziej dziś Polska nie jest sprawiedliwym państwem. Bo przydupasy władzy, co nawet wniosku o dofinansowanie nie potrafili poprawnie napisać, dostali kupę kasy. A te organizacje, co poprawnie wypełniły wnioski, nic nie dostały, były to organizacje, co robiły dobre rzeczy dla społeczeństwa. A jeśli chodzi o wracanie Polaków do kraju, to mimo 500+ i tego całego rzekomego dobrobytu masowo nie wracają do kraju. I zabieramy paszporcik za donosik. Zostaw łapę, subika, komentarz tylko merytoryczny, bez wyzwisk i obrażania.